Zatrzymaj się na chwilę i naprawdę zostań tutaj. Nie przewijaj, nie uciekaj myślami, nie próbuj zagłuszyć tego, co czujesz. Jeśli trafiłeś na ten film, to bardzo możliwe, że nie bez powodu. Być może od dłuższego czasu modlisz się i masz wrażenie, że mówisz do ciszy. Być może wypowiadasz słowa wiary, ale w środku czujesz pustkę. Być może nadal wierzysz, ale coraz częściej pojawia się w tobie myśl, że zostałeś sam. I to jest moment, który boli najbardziej. Nie wtedy, gdy przestajesz wierzyć. Najtrudniejszy moment przychodzi wtedy, gdy wciąż wierzysz, wciąż próbujesz, wciąż się modlisz, a mimo to czujesz się opuszczony. Powiedz mi szczerze, ile razy w ostatnich tygodniach spojrzałeś w sufit w środku nocy i zapytałeś w myślach: Boże, gdzie jesteś? Ile razy próbowałeś się modlić, ale miałeś wrażenie, że słowa odbijają się od ścian i wracają do ciebie? Ile razy obiecałeś, że się zmienisz, że będziesz lepszy, że zrobisz wszystko inaczej, jeśli tylko poczujesz odpowiedź? A odpowiedzi nie było, była cisza. I właśnie ta cisza zaczyna podważać wszystko, bo kiedy modlitwa nie przynosi emocji, kiedy nie czujesz pokoju, kiedy nie widzisz zmiany, pojawia się pytanie, którego boisz się wypowiedzieć na głos. Czy zostałem opuszczony? I tutaj zaczyna się coś, czego większość ludzi nie rozumie. Uczucie opuszczenia nie zawsze oznacza brak obecności. Czasem oznacza przejście na głębszy poziom wiary. Na początku wszystko jest intensywne. Modlisz się i czujesz ulgę, słuchasz czegoś inspirującego i czujesz nadzieję. Czytasz i czujesz pokój. Ale przychodzi moment, kiedy emocje zaczynają znikać. I właśnie wtedy zaczyna się prawdziwa próba. Wielu ludzi myli emocje z obecnością. Myślimy, jeśli czuję pokój, on jest. Jeśli czuję ciepło, on działa. Jeśli czuję wzruszenie, on słucha. Ale obecność nie zawsze jest emocją. Zastanów się nad dojrzałą relacją, na przykład nad małżeństwem. Czy miłość zawsze jest intensywnym uczuciem? Czy każdego dnia towarzyszy jej ekscytacja i motyle w brzuchu? Nie. Czasem jest ciszą, czasem jest zmęczeniem po pracy, czasem jest codziennością i rutyną, czasem jest decyzją, że zostajesz, nawet gdy nie czujesz nic spektakularnego. Dojrzała relacja nie opiera się na emocjach, ale na wyborze. I dokładnie tak samo jest z wiarą. Dojrzała wiara nie zawsze coś czuje. Dojrzała wiara trwa. Problem polega na tym, że kiedy przestajesz czuć, zaczynasz wątpić. A może brak emocji nie oznacza braku Boga? Może oznacza, że przechodzisz z etapu emocjonalnego na etap stabilny. W dorosłym życiu to przejście często jest bolesne. Masz 30, 40, może 50 lat. Masz odpowiedzialność, masz rachunki, masz rodzinę, masz decyzje, które mają realne konsekwencje.
Noszenie tego wszystkiego potrafi zmęczyć bardziej, niż jesteś gotów przyznać. I czasem to zmęczenie zaczyna wyglądać jak duchowa pustka. Nie czujesz, bo jesteś wyczerpany. Nie fizycznie, ale wewnętrznie, psychicznie, emocjonalnie, egzystencjalnie. Modlitwa, która kiedyś była naturalna, teraz wymaga wysiłku. Słowa, które kiedyś płynęły, teraz wydają się ciężkie. I w tej ciszy pojawia się pytanie, dlaczego nie czuję odpowiedzi? A może odpowiedź nie zawsze przychodzi w formie emocji. Może odpowiedzią jest to, że nadal wstajesz każdego dnia i robisz to, co trzeba. Może odpowiedzią jest to, że mimo rozczarowania nie odszedłeś. Może odpowiedzią jest to, że nadal szukasz. Czasem największym cudem nie jest spektakularna zmiana sytuacji. Największym cudem jest to, że się nie poddałeś. Ale jest jeszcze coś głębszego. Uczucie opuszczenia często pojawia się wtedy, gdy twoje oczekiwania rozmijają się z rzeczywistością. Modlisz się o konkretne rozwiązanie, o konkretną osobę, o konkretną zmianę. Wyobrażasz sobie, jak powinna wyglądać odpowiedź. A życie idzie w zupełnie innym kierunku. I pojawia się rozczarowanie. Rozczarowanie boli, bo czujesz, że twoja nadzieja została zawiedziona. Ale rozczarowanie nie zawsze oznacza odrzucenie. Czasem oznacza przekierowanie. Wyobraź sobie ojca uczącego dziecko jeździć na rowerze. Na początku trzyma siodełko, biegnie obok, daje poczucie bezpieczeństwa, potem puszcza. Dziecko jedzie samo, choć przez chwilę nawet o tym nie wie. Z jego perspektywy zostało puszczone. Z perspektywy ojca jest gotowe. Może jesteś w momencie, w którym zostałeś puszczony nie po to, by upaść, ale po to, by odkryć, że potrafisz jechać sam. Zadaj sobie teraz jedno pytanie. Czy naprawdę chcesz, aby problem zniknął? Czy chcesz stać się kimś, kto potrafi go unieść? To nie jest to samo. Ulga jest chwilowa. Wzrost jest trwały. Czasem Bóg nie usuwa burzy. Czasem uczy cię, jak stać stabilnie w wietrze. A to jest trudniejsze, bo wymaga zmiany w tobie, a nie tylko zmiany okoliczności. Pomyśl o ziarnie pod ziemią. Z zewnątrz nic się nie dzieje. Nie ma liści, nie ma wzrostu, nie ma dowodu życia. Jeśli ktoś patrzy tylko powierzchownie, może powiedzieć, że to martwe. Ale pod ziemią rosną korzenie. Ciche, niewidzialne, systematyczne. Jeśli roślina wyjdzie zbyt szybko, bez korzeni, pierwszy wiatr ją złamie. Może twoje korzenie wciąż rosną, może cisza nie jest pustką, może cisza jest budową. Budowa zawsze wygląda jak chaos, jak brak postępu, jak stagnacja, ale bez fundamentu nie zbudujesz nic trwałego. Uczucie opuszczenia może być etapem przejścia z wiary zależnej od emocji do wiary opartej na decyzji. Emocjonalna wiara mówi, pokaż mi znak. Dojrzała wiara mówi, Nie rozumiem, ale ufam. To ogromna różnica, bo kiedy nie czujesz, a mimo to trwasz, twoja wiara przestaje być transakcją. Przestaje brzmieć: ja się modlę, ty działasz. Zaczyna brzmieć: jestem tutaj, nawet jeśli nic się nie zmienia. Relacje bez warunków są najtrudniejsze, ale też najprawdziwsze. Być może właśnie teraz twoja wiara dojrzewa w ciszy. Być może przechodzisz etap, który nie daje emocjonalnej nagrody, ale buduje w tobie stabilność. Pewnego dnia spojrzysz wstecz na ten moment i zobaczysz, że to właśnie wtedy coś w tobie się uspokoiło. Że to właśnie wtedy przestałeś opierać się wyłącznie na uczuciach. Że to właśnie wtedy nauczyłeś się iść dalej mimo braku odpowiedzi. Jeśli dziś czujesz się opuszczony, to nie znaczy, że jesteś słaby. To nie znaczy, że zostałeś zapomniany. To nie znaczy, że jesteś gorszy od innych. Być może jesteś w procesie, który wygląda jak cisza, ale w rzeczywistości jest wzrostem. Cisza nie zawsze oznacza brak. Czasem oznacza, że coś dojrzewa w tobie i dla ciebie. I może właśnie teraz jesteś bliżej przełomu niż myślisz. Może to, co odbierasz jako pustkę, jest przestrzenią, w której rodzi się nowa siła. Może to, co odbierasz jako milczenie, jest momentem, w którym uczysz się ufać głębiej niż kiedykolwiek wcześniej. Jeśli ten przekaz trafia do twojego serca, jeśli czujesz, że to dokładnie o tobie, napisz w komentarzu jedno słowo: trwam. Nie dlatego, że wszystko rozumiesz, ale dlatego, że mimo ciszy decydujesz się iść dalej. Czasem największa siła rodzi się wtedy, gdy czujesz się najbardziej samotny. A być może właśnie wtedy nie jesteś sam, tylko jesteś w trakcie stawania się kimś silniejszym, bardziej stabilnym i bardziej dojrzałym niż kiedykolwiek wcześniej. Mot de père.